Widzowie, oglądamy koktajl informacji związany z Gotikiem. IgerTV, mój ulubiony kanał, jeśli chodzi o dostarczanie informacji o Gothicu.
Nieco musieliśmy się naczekać na kolejne informacje o Gothicu Remake. Ostatni dość spory wysyp grafik i nowości mieliśmy na przełomie sierpnia i września. Zgodnie z moimi przeczuciami kolejne informacje o stanie prac nad Gothiciem Remake oraz nowe grafiki mieliśmy dostać w okolicach świąt, więc dostaliśmy dwie grafiki. Jedna przedstawia odświeżoną wersję jednej z bestii, zaś druga prezentuje jedną z lokacji początkowych. Dodatkowo dostaliśmy kolejny odcinek podcastu, rzucający nieco światła na dość tajemnicze demo z Nyrasem.
Co ty gadasz? Czemu ja tego nie widziałem?
Zatem zacznijmy od tego, na co najbardziej czekaliście, czyli grafiki. Pierwsza z nich przedstawia kultową już bestię z serii Gothic, czyli węża błotnego. Tyle że nowa wersja, podobnie jak inne odświeżone potwory, jest
Ej, totalnie nie kupuję wrzucania teaserów za pomocą takich grafik, bo ja mogę wam do projektu Szakal 1000 takich grafik wyrzucić, kurwa, z AI, nie? To już nie są te czasy, gdzie tego typu artworki są w stanie sprzedawać grę. No ja wam mówię, ja wam mogę 1000 takich zrobić do projektu Szakal. Wpiszę prompty, które moją wizję odzwierciedlają i bez żadnego problemu, nie? No ładnie to wygląda, fajne, nie? Ale no to już nie są takie czasy, gdzie ktoś siada i to rysuje od zera, no niestety.
o wiele bardziej demoniczna i, co za tym idzie, przerażająca. Jest to według mnie duży plus, gdyż każda walka z tymi przerośniętymi gadami była dość przerażająca i wymagająca zarazem. Zatem twórcy odwalili kawał niezłej roboty. Dodatkowo nie zmienili wyglądu bestii za bardzo, dzięki czemu jesteśmy w stanie rozpoznać potwora bez większego problemu.
To prawda.
Nie muszę chyba przypominać wersji z Arkanii, gdzie wąż błotny bardziej przypomina jakąś
Ej, ja nigdy nie grałem w Arkanie, muszę kiedyś zagrać. Naprawdę. Nigdy w życiu nie włączyłem Arkanii.
zmutowaną roślinę, a nie gada. Natomiast w przeciwieństwie do oryginalnego węża, nowsza wersja ma znacznie większą głowę, a w zasadzie paszczę, przez co cała bestia zdaje się być znacznie większa niż w przypadku oryginału. Jedyny minus, który dostrzegam, to zdecydowanie za chude ciało w porównaniu do pierwowzoru, zaś wszystko inne wypada wręcz idealnie. Już widzę pełną emocji walkę w nocy z tą bestią. Właśnie w nocy grafika przedstawia konfrontację strażnika ze starego obozu i węża błotnego w nocy, co zdecydowanie nadaje większego klimatu.
Oj, tak.
Z grafiki możemy jeszcze wywnioskować, że bagna zdecydowanie bardziej będą przypominać te z Kronik Myrtany niż oryginalnego Gothica. Wszystko przez zielonkawą poświatę oraz dość gęstą mgłę, co zdecydowanie ograniczy widoczność i zwiększy niepokój podczas eksploracji. Dla mnie jest to zdecydowanie na plus. Dodatkowo ciekawie wypada śmiałek, który postanowił zapuścić się na bagna. Ma miecz pod prawą ręką, nie zaś standardowo pod lewą. Raczej leworęczność musimy wykluczyć,
<laughs> Jaki chłopie analiza! Jak to jest polski VaatiVidya od Gothica.
gdyż w tejże ręce trzyma pochodnię. Dodatkowo widzimy pancerz strażnika, który nie jest ani lekki, ani też średni. Możliwe, że postać, którą widzimy, będzie mieć jakieś większe znaczenie fabularne i dlatego nosi swój unikatowy pancerz. Wiem, wiem, że większość z was pomyśli, że to bezimienny, tylko twórcy już zapowiedzieli, że Bezi będzie mieć swój klasyczny kucyk, a postać na obrazku po prostu go nie posiada. Jeśli dobrze się przyjrzycie, to dostrzeżecie muchy latające wokół ognia pochodni.
To tyle, jeśli chodzi o grafikę z błotnym wężem. Osobiście podoba mi się nowy wygląd tego stwora oraz nieco bardziej mroczna atmosfera na odświeżonych bagnach. Kolejna grafika przedstawia
Mi się wydaje, że oni tak osy to pierdalnęli po prostu w AI. Chociaż to już nie wygląda jak z AI. To już jest tak odwzorowana ta część Gothica, że to nie wygląda, jakby z AI było. Zbyt podobne, ale ten wąż błotny to...
odświeżoną lokację obok zawalonej kopalni. Prawdopodobnie pochodzi z dema zaprezentowanego na Gamescomie, w trakcie którego niektórzy dziennikarze mogli zobaczyć początek gry z Nerasem w roli głównej. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to oczywiście zdecydowanie bogatszy w detale most prowadzący od zablokowanej do zawalonej kopalni. Nadal sprawia wrażenie dość chałupniczej konstrukcji, której stabilność jest kwestionowana, jednak został on dość mocno rozbudowany w taki sposób, abyśmy mogli od razu rozpoznać daną lokację. Wielokrotnie twórcy wspominali, czy to w wywiadach, czy w podcastach, że ich głównym celem jest oddanie ducha pierwowzoru. Dlatego chcą zachować wszystkie lokacje z oryginału, jednak
Myślicie, że Gothic Remake będzie dobry i będzie takim bangerem, że jak się będzie zasiadało do Gothica, to już się będzie zawsze zasiadało do remake'a? Czy że go spierdolą? Mi się wydaje, że go spierdolą. Że Gothic ma taki system walki, że no tak raz na jakiś czas się zagra w remake, ale i tak się będzie wracało do podstawki. Wydaje mi się, że jest nie do odtworzenia po prostu Gothic w remake'u.
chcą je dodatkowo wzbogacić o różne detale, więc po
To jest też taka kwestia, że my jako Polacy tego Gothica na takie czynniki pierwsze roznieśliśmy, że każda minimalna zmiana nawet jakiegoś glitcha albo błędu gry będzie skutkowała takim syndromem odrzucenia. No ja się boję, że z tego Risen trochę wyjdzie jak z animacjami, no.
tej grafice nie mamy czym się martwić, że pojawi się miejscówka rodem z growego dema, gdzie z trudnością doszukiwać się można było gotikowego klimatu. W odróżnieniu od pierwowzoru, przed mostem znajduje się niewielki obóz, gdzie według twórców będziemy mogli przyrządzić proste dania. Niestety grafika nie jest najwyższej rozdzielczości, wskutek czego nie możemy dostrzec detali na drugim końcu mostku. Dodatkowo cała góra w przeciwieństwie do pierwszego Gothica będzie zdecydowanie bardziej bogatsza w drzewa, ale to mogliśmy już zauważyć na poprzednich grafikach, które prezentowały panoramę starego obozu niedaleko od tej lokacji. Ostatnią rzeczą, na którą chciałbym zwrócić waszą uwagę, to magiczna bariera, która jest całkiem dobrze widoczna w przeciwieństwie do niektórych innych zrzutów ekranu. Niestety twórcy się nie postarali i zaprezentowali nam kolejną grafikę z dema z Nerasem, które rozpoczynało się od placu wymian i kończyło się w starym obozie.
Faktycznie.
Martwi mnie to dość mocno, gdyż prace nad remake'iem trwają od 2021 roku, a dostaliśmy wyłącznie stary obóz, wgląd w starą kopalnię i kilka grafik prezentujących drogę z placu wymian do starego obozu. Możliwe, że reszta kolonii jest nawet nie zaczęta. Dlatego mam ogromną nadzieję, że w niedalekiej przyszłości twórcy zaprezentują nam kolejny obszar gry. Czy to nowy obóz, czy też ten na bagnie. Coś czuję, że skoro pokazali nam bagna, to i sam obóz ujrzymy już niedługo.
A teraz przeanalizujemy sobie trzeci odcinek podcastu, w którym to pojawiło się dość sporo informacji o zwiastunie starego obozu, demie z
Wiecie, że ja Bjorna pana Kratza na żywo kiedyś poznałem? Tego łysego od Gothica?
Nerasem oraz o nowościach, które finalnie pojawią się w grze. W podcaście pojawiło się zdecydowanie więcej osób niż dotychczas. Na początku twórcy przedstawiają ideę, która stała za stworzeniem zwiastuna prezentującego stary obóz. Chcieli przedstawić tą lokację w podobny sposób co w przypadku zwiastuna starej kopalni. Stary obóz trailera będzie wyglądać identycznie w finalnej grze, nic specjalnie już się w nim nie zmieni. Dodatkowo wydarzenia dynamiczne, które mogliśmy zauważyć w trakcie trwania zwiastuna, będą się dziać podczas rozgrywki, tyle że będą mieć miejsce oczywiście nie wszystkie naraz, a będą się dziać losowo. Twórcy zaznaczają, jak ważny jest dla nich duch oryginalnego Gothica i dlatego starają się go oddać w remake'u. Dodatkowo chaty kopaczy mają być wyjątkowe i specyficzne, przez co myszkowanie w nich ma być przyjemne, a nie monotonne jak w przypadku innych współczesnych gier. Alkimia wraz z pracownikami studia Gate 21 stworzyli około 600 unikatowych postaci, a przypomnę, że w oryginalnym Gothicu jest ich
Ło. 600 unikatowych postaci to jakieś 100 razy więcej niż we wszystkich trzech częściach Wiedźmina razem wziętych.
około 400. Widzimy zatem, że pojawiło się całkiem sporo nowych bohaterów niezależnych, a przy okazji będą mieć unikatowe głowy oraz niekiedy unikatowe pancerze. Zatem atak klonów rodem z Gothica trzeciego raczej nam nie grozi. Twórcy wspominają, że podczas pierwszego ogrywania Gothica mieli wrażenie, że każda napotkana postać jest unikatowa, dlatego uznali, że w remake'u nie może zabraknąć tego wrażenia. Później poruszono kwestię akcentów w angielskim dubbingu, zatem pominiemy tą kwestię.
No tak było.
Następnie mowa jest o demie, a w zasadzie prologu, gdzie zamiast bezimiennego mamy Nerasa. Samo demo jest wyciekiem, które przedstawia wszystkie elementy, które będą obecne w finalnej grze. Głównym zadaniem prologu było pokazanie w trakcie 30 minut prawie wszystkich mechanik i systemów. Dodatkowo w demie twórcy chcieli pokazać, jak mocno zmienił się koncept remake'u od czasów growego dema. Teraz starają się, jak już wiele razy mówiłem, oddać ducha pierwowzoru. Tworząc dane lokacje, twórcy starają się, aby gracze nie mieli problemów z rozpoznaniem danej miejscówki, jednak dodają również nowe elementy, aby wzbogacić dany obszar.
Ale ten pełzacz fajnie wygląda.
Przykładowo,
Fajnie wygląda, ale one bardziej mi takich zergów przypominają. Ja tu nie widzę takich pełzaczy z jedynki, nie?
obok placu wymian postanowili dodać ognisko, aby już na samym początku gracze mogli przyrządzić posiłki. Co ciekawe, wokół wspomnianego placu nie zabraknie zwierząt, z których będzie można zebrać mięso.
O, jest Diego.
Oprócz tego zostanie rozbudowany system łowiectwa, a przy okazji również system craftingu. Twórcy chcą, aby polowanie na dziką zwierzynę miało więcej sensu. Kolejną nowością mają być filmowe dialogi, mianowicie zamiast dwóch czy trzech kadrów
Wiecie co wystarczy zrobić w Gothicu, żeby sprawić, że polowanie na zwierzynę, żeby miało więcej sensu? Zrobić to, co z jabłkami.
Daję opcję, że jak zjesz co każde 20 zjedzone mięso dostajesz 5 expa, co każdy setne jeden do siły i już wszyscy gotikowi spoceńcy będą wybijać wszystko z mapy i kolekcjonować mięso przez całą grę, żeby na samym końcu sobie dopakować 3 siły więcej. To jest wszystko, co trzeba.
Będzie ich znacznie więcej. Dodatkowo w trakcie dialogów będzie się zmieniać światło, tak aby nadać nieco filmowego charakteru. Później twórcy wspominają o tym, jak ważna jest dla nich imersja w grach z serii Gothic, więc po uruchomieniu ekwipunku nie będziemy mieć pauzy w świecie gry, dlatego w trakcie walki nie będziemy mogli zmienić broni czy pancerzy. Dodatkowo interfejs będzie bardzo, bardzo oszczędny, podobnie jak w przypadku oryginalnego Gothica, zatem zabraknie jakichś minimap czy podświetlania ścieżek, a teraz to, na co wielu z was czeka, czyli system walki. Na początku, podobnie jak w jedynce, postać będzie się poruszać dość niezgrabnie, a walka będzie trudna. Oprócz tego, niektóre rodzaje broni będą mieć swój własny zakres ruchów. Możliwe, że mieczami będzie się walczyć inaczej niż bronią obuchową czy toporami. Co ciekawe, później Kai Rosenkrantz pyta, dlaczego nie pojawiły się jeszcze gameplaye prezentujące walkę.
Co ty gadasz?
Reinhardt odpowiada, że system walki posiada...
Ej.
Dlaczego nie pojawiły się jeszcze
Patrzcie. Patrzcie na model ryja tego typa.
obuchową czy toporami. Co ciekawe, później Kai Rosenkrantz pyta, dlaczego nie pojawiły się jeszcze
I patrzcie na <laughs> ryj tego typa. <laughs> To jest ten sam model. <laughs> Akurat tak się zdarzyło, że stary brat bliźniak. Wiedźmin 1 to chyba te unikatowe modele, o których mówili. To jest trochę inny. Tak przelosowało, że akurat trafiło na 601 postać.
gameplaye prezentujące walkę. Reinhardt odpowiada, że system
A jak można coś takiego zajebać w trailerze?
walki posiada jeszcze małe błędy i niedociągnięcia, więc postanowili nie pokazywać materiału filmowego, zaś gameplay dostaniemy, jak tylko dopieszczą elementy rozgrywki. Demo dla dziennikarzy pokazane było 4 miesiące temu, więc Alkimia pewnie poczyniła niemałe postępy. Samo demo zaś może zostać udostępnione w finalnej wersji gry, jednak nie będziemy mogli w nie zagrać. Ostatecznie decyzja co do niego nie została jeszcze podjęta. Następnie twórcy odpowiadają na pytania od gothicowej społeczności. Jednym z ciekawszych jest oczywiście, czy w finalnej grze nie zabraknie narzędzi moderskich oraz kultowego trybu Marvin. Twórcy zdają sobie sprawę z tego, że w gothicowej społeczności jest sporo osób zainteresowanych modami, dlatego obsługa modów jest dla Alkimii bardzo ważna.
Musi to ktoś powiedzieć. Nie ma kurwa większego raka niż mody do Gothica. Jak ja nienawidzę modów do Gothica. Te wszystkie gameplayowe mody do Gothica to jest takie gówno.
To jest zagrywalne. Ja wiem, że wyszły te jedne kroniki Myrtany, czy jak to się tam nazywa, ale wy widzieliście jakiekolwiek inne mody do Gothica gameplayowe? One są tak do dupy, tam są tak denne dialogi. Gdzie leży główny problem ludzi modujących Gothica? W tym, że ludziom się wydaje, że Gothic to jest przede wszystkim gra związana z dialogami, z fabułką i z odtwarzaniem roli. Po czym tworzą jakiegoś plebejskiego moda, który ma miliard ścieżek dialogowych i randomowych FedEx Questów i nie rozumieją, że piękno Gothica leży w niesamowitej konstrukcji świata. Mroczne Tajemnice, o Jezu. Musimy zagrać na streamie w Mroczne Tajemnice jakieś, przecież tam się takie jaja dzieją. Najlepsze są w ogóle systemy mechaniczne wprowadzane w modach. Na przykład w Mrocznych Tajemnicach jest system wprowadzony do Gothica 1 taki niesamowity. Gothic 1 ma system pancerza, który działa tak, że jeżeli masz 10 obrażeń, przeciwnik ma 10 pancerza, to mu nie zadajesz obrażeń, nie? I teraz uwaga. W wyższym poziomie trudności Mrocznych Tajemnic, co się dzieje z przeciwnikami? Mają więcej pancerza. Przez co na późniejszym etapie gry dopiero możesz zacząć zadawać obrażenia. Ja kiedyś w Mrocznych Tajemnicach, grając kilka lat temu na streamie na YouTubie, trafiłem na coś takiego, że byłem wyteleportowany do jakiejś totalnie innej lokacji, z której nie mogłem wrócić i nie mogłem tam zabić moba, którego musiałem zabić, żeby wrócić, bo miał za dużo pancerza i mu się nie przebiłem przez pancerz, czajcie?
Jednak Reinhardt wspomina, że pracują na Unreal Engine, który jest nieco problematycznym silnikiem dla moderów, ale mimo to twórcy będą się starać udostępnić jakieś narzędzia moderskie. Co do trybu Marvin, to tego jeszcze nie wiemy, jak mówi Reinhardt, się zobaczy. Później omawiane jest pytanie, dlaczego niektóre potwory zostały przeprojektowane. Twórcy odpowiadają, że stare modele zostały zaprojektowane 20 lat temu i swobodę twórczą ograniczały ówczesne technologie. Dodatkowo prócz ewolucji techniki nastąpiła również swego rodzaju ewolucja estetyki, dlatego twórcy starają się nie ograniczać i dodawać nowe elementy do starych projektów potworów. Jednak mimo wszystko starają się, aby miały one charakter pierwowzoru. Kolejne pytanie dotyczy czwórki przyjaciół i ich wątku. Reinhardt zapewnia, że wątki między Diego, Miltenem, Gornem oraz Lesterem zostaną nieco rozbudowane. Dodatkowo wszystkie cztery postacie otrzymają znacznie bardziej rozbudowaną historię.
O! To najważniejsze.
Ostatnie pytanie dotyczy personalizacji bezimiennego. Twórcy odpowiadają, że nie będzie opcji zmiany fryzury, zarostu czy możliwości zrobienia sekciarskich tatuaży. I to tyle nowości z Gothica Remake. Możliwe, że w niedalekiej przyszłości pojawi się pierwszy nieedytowany gameplay. A co wy sądzicie o nowym wężu błotnym oraz lokacji obok zamkniętej kopalni? Piszcie w komentarzach, a my klasycznie widzimy się już niedługo, zatem trzymajcie się, cześć!
Essa. Pak, gdzie on polas?
Witamy na pokładzie.
Essa, widzowie, essa. No. Nie, ja nie wierzę w remaster Gothica. Serio. Naprawdę nie wierzę w niego.